Witam Państwa serdecznie na cudownym czwartym bożonarodzeniowym jarmarku w Pleśnej. Jarmarku pełnym zapachów, smaków, pyszności przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich, pełnym też gorących serc, bo przed chwilą toczyła się bardzo dynamiczna licytacja różnych przedmiotów, gadżetów z myślą o małym Adasiu z Lichwina. Za chwilę będziemy jeszcze kolędować, a tymczasem siedzę sobie tutaj obok zacnego, prawdziwego świętego Mikołaja i od razu nasuwa się takie pytanie, czego Mikołaj sobie życzy w takim razie na ten przyszły, nadchodzący rok?
O, w przyszłym, nadchodzącym roku bardzo bym chciał, żeby był pokój na świecie przede wszystkim i abyśmy wszyscy, aby wszyscy ludzie wobec siebie byli bardzo mili, uczynni i wrażliwi dla siebie. To życzy sobie Mikołaj.
Ja cieszę się, że ten kiermasz bożonarodzeniowy tak się wpisał w tą pleśnieńską tradycję, że jest już to czwarty kiermasz i bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy tutaj się wystawiają, którzy to przygotowują na czele z Centrum Kultury w Pleśnej. Jest bardzo dużo, tak jak pan powiedział, zapachów, jest dużo rzeczy do kupienia, ozdób świątecznych, są wspaniałe występy dzieci, będzie grupa kolędnicza Pleśnioki, jest i coś na gorąco do, do picia, będzie do skosztowania wspaniały piernik i zupa dyniowa gotowana przez kucharza Anę Tarnowskie, także staramy się, żeby urozmaicić te dni i widać, że jest duże zainteresowanie i ludzie tutaj chętnie przychodzą, spotykają się, kupują jeszcze przedświąteczne, robią zakupy. Cieszę się, że ten kiermasz tak się wpisał właśnie w tą pleśnieńską naszą tradycję.
Czego tu możemy zasmakować, albo może w czym możemy się rozsmakować?
To znaczy tak, na początku mieliśmy warsztaty, gdzie przygotowywaliśmy ciasto piernikowe. To dla osób, które się spóźniły na święta i nie zdążyły zrobić ciasta piernika staropolskiego. Tutaj jest ciasto piernikowe na skarmelizowaną gruszką z winem, z dodatkiem wina. A tutaj mamy ciasto piernik staropolski, piernik tarnowski.
I coś na gorąco też tam mamy.
Tak, mamy też na gorąco krem z dyni. E, grzaniec niestety się skończył. Grzaniec był bezalkoholowy na bazie soków, e, jabłko, gruszka plus przyprawy korzenne.
A mimo to się skończył.
Mimo to się skończył.
To musiał być dobry.
Musiał być. Był bardzo dobry, więc zszedł pierwszy, więc e, no.
Bardzo dziękuję. To mamy pięćset złotych, drodzy Państwo, za koszulkę Bruk-Bet Termalica. Kto jeszcze? sześćset złotych. To tutaj sześćset złotych. sześćset złotych, tak? Czy ktoś z Państwa chciałby podnieść tę, tę stawkę sześćset złotych? siedemset złotych. Sie... osiemset. tysiąc złotych mamy, proszę Państwa, kolejna, e, taki rekord troszeczkę już, bo już zero trzy, jedyneczka. W czasie dzisiejszego kiermaszu licytowaliśmy podarunki, które zostały przekazane organizatorom na licytację właśnie, a licytowaliśmy, aby pomóc Adamowi. Adam to jest taki młody człowiek, który urodził się niestety z wadą nóżek i do jego pełnej sprawności wymagane są i operacje, ale też i rozliczne operacje. Operacje i rehabilitacja. Jest już po pięciu operacjach, czeka go jeszcze trzy i po wielu turnusach rehabilitacyjnych, które są bardzo kosztowne, dlatego też każda pomoc, która jest jemu udzielona, jego rodzinie, jego rodzicom jest bardzo ważna. Są bardzo duże postępy w jego leczeniu, a dzisiejsza licytacja, z której zebraliśmy bodaj ponad dwa tysiące złotych, jest również bardzo ważnym wkładem w ten proces jego leczenia, w to, żeby dochodził do swojej sprawności. Dlatego bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim, którzy Do, przyczynili się do tej pomocy w czasie dzisiejszego kiermaszu, a naprawdę ta licytacja była niezwykle i dynamiczna, ale też i gorąca, bo okazało się, że zainteresowanie przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Dlatego jesteśmy niezwykle wdzięczni wszystkim, którzy każdy, każdą złotówkę tutaj można powiedzieć podarowali Adasiowi. Adasiowi po to, żeby, żeby zdrowiał i żeby na kolejne, jak mówiłem, na scenie kiermasze już mógł przyjść o własnych siłach. Licytowaliśmy także świecę Caritas po to, aby wesprzeć to wszystko, co lokalne koło Caritas w Pleśnej przygotowuje i czym dzieli się z potrzebującymi. Także bardzo, bardzo jeszcze raz wszystkim za udział w tej licytacji, w tych obydwu licytacjach dziękuję.
Jaskółka, błyskawica, jak wyrok na prostokąt. Jaskółka, czarny sztylet, jak siostra niepodniebna. Jaskółka, znak podniebny, jak symbol nieuchwytna.
Zbudź się! Otwórz se oczka! Powstaj!
Kim jesteś?
Zapanowało chłodne milczenie.
Czy ten chórek jest konieczny?
Niestety tak.
Jestem dobrym elfem.
Ta dziewczynka nigdy nie będzie twoja! Oddawaj ją.
Nigdy! Nigdy!
Dawaj. Ty wiesz co, bo mam tutaj sprawę do, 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 do załatwienia. Mam tutaj takiego jednego przypalanego anioła, wiesz, taki gbur.
Ej, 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 ty, ej!
Weź, że przyjedź tutaj, trzeba załatwić z nim sprawę.
Ej! Ty, Mikołaje, gruby!
Dobra, czekam na razie.
Jestem!
Cieszę się, że cię widzę.
Wzywałeś mnie.
Oto pojawia się Archanioł Michał, dzierżąc w swej dłoni miecz ognisty, a przy boku przypięty ma róg bawoli.
Tak.
Długi, centkowany, kręty jak... O, pardon, to z innej sztuki.
Co za niespodzianka!
Zginiesz marnie, pomiocie piekielny.
Tak!
Już jesteś martwy! A taki fajny diabełek był.
Nie dziel skóry na żyrafie!
Chyba niedźwiedziu.
Nie było dla nich innej roli, tyle sztuk do zagrania, a ci akurat tu, do Pleśny musieli przyjść. Dobra, do roboty! Gruby!
No. Dobra.
Czy też śpicie, czy nie śpicie, kolędować pozwolicie. Przyszliśmy tu po kolędzie, niech wam przykro nie będzie. Będziemy tu kolędować, proszę się nam nie dziwować. Dalej, bracia, przystępujmy, a wesoło kolędujmy. Kolędnicy mili, co będziem robili, co będziem robili? Będzie śpiewać i tańcować, kiedy nas puścili. Będzie śpiewać i tańcować, kiedy nas puścili.
Żydzie, gdzie narodził się Bóg?
But się go narodził u szewca na kopycie.
Żydzie, gdzie narodził się Bóg?
Bóg się go narodził w sołtysowych śmiakach. Najpierw go wsadzono, później go zebrano, później go wyłuszczono, w końcu go zjedzono.
Żydzie, rabinie, gdzie narodził się Bóg, dzieciątko Jezus?
A to tak mi mów, kruku jasny. Coś, żebym cię w pysk nie czasnął. Bóg, dzieciątko Jezus, narodził się go w Betlejem miasteczku, w żłobie na sianeczku. Halleluja! Byli tam oślęta, woły i bydlęta.
Weźcie tego Żyda, zakujcie w kajdany. Zakrwawił mi serce tym prorokowaniem. Taki w Betlejem się narodził, żeby żydostwo z jarzma oswobodził. Mnie koronę ściągnął z mojej głowy. Przysięgam, zginiesz, synu Dawidowy. Żołnierzu, niech każdy ostrą broń w rękę bierze. Co prędzej na koń siadajcie i do Betlejem miasta ruszajcie. Zgładźcie tam wszystkie dzieciny. Niechaj też zginie i syn mój jedyny.